W Polsce, o czym Tomek za chwilę powie więcej, browarnictwo rzemieślnicze dopiero się rozwija. Tutaj browar z Gościszewa, który jest jednym z naszych goszczących browarów rzemieślniczych, działa chyba najdłużej jako rodzinny browar od 1991 roku, ale taki boom obserwujemy dopiero w ostatnich latach i efektem tego boomu jest chociażby piwo welesowe, którym dzisiaj się cieszymy w Karczmie Słowiańskiej na Podgrodziu. Także nasz festiwal w nazwie ma U Welesa. Chciałem parę słów o tej postaci powiedzieć. Skąd się wzięło to U Welesa? Kim jest Weles? Weles jest bardzo istotnym bóstwem, takim wyrazistym w mitologii słowiańskiej. Jest to bóg związany z zaświatami, z podziemiem, z krainą umarłych, która w słowiańszczyźnie określana jest jako Nawia. Weles jest tą postacią, która odprowadza dusze zmarłych osób właśnie do Nawi. Rzadziej z tej Nawi wypuszcza, chociaż są też takie przypadki. Weles jest przeciwnikiem Peruna, bóstwa uranicznego, który jest skojarzony z kolei z niebem, ze szczytami gór. I Perun z Welesem bardzo się nie lubią. Trwają w permanentnym konflikcie. Natomiast nie wiem dlaczego, ale jakoś tego Welesa lubię osobiście. I to jego całe podziemne królestwo. Weles nazywany bywa mrocznym bogiem i pewnie z racji tego, że związany jest z tym światem chtonicznym, podziemiem i ze śmiercią, ale jest też na przykład patronem bogactwa, patronem rzemiosł różnych, patronem rolnictwa, no i też bogactwa w takim znaczeniu, że to on zawładuje tym, co pod ziemią najcenniejsze dla ludzi bywa, na przykład złotem, szlachetnymi kamieniami, to jest jego domena. Weles jest też mądry. Zachował się taki mit o stworzeniu świata, jeden z mitów o stworzeniu świata według dawnych Słowian. W tymże micie, kiedy jeszcze nie było ziemi, Perun z Welesem płynęli łódką. Perun poprosił swojego brata, czyli Welesa, żeby zanurkował i żeby wyciągnął ziarenko piasku z dna wszechoceanu. Kiedy Weles tego dokonał, za trzecim podejściem Perun powołał naszą ziemię, ale ta ziemia tak się rozrastała z tego ziarenka, że w pewnym momencie przerażony Perun powiedział: bracie, co teraz zrobić? Ta ziemia wkrótce pokryje cały ocean. Na co Weles, jako że jest mądry, powiedział: nie wiesz, głupcze, wystarczy wbić po jednej tyczce na każdym z krańców ziemi, ona powstrzyma rozrost ziemi. Tak też się stało. Także nadużyciem byłoby stwierdzenie, że Weles jest zły, a Perun dobry, albo odwrotnie, oni po prostu reprezentują odmienne żywioły.
Tak jak już mówiłem, Weles jest związany z tą strefą podziemną, czasami też jest uznawany za bóstwo akwatyczne, czyli związane z wodą. Wszelkie stwory podwodne są jemu bliskie i jemu podporządkowane. No i tutaj taki fragment z książki Andrzeja Szyjewskiego, profesora, religioznawcy, który natchnął nas do tego, żeby właśnie Welesa wziąć sobie za patrona naszego festiwalu piwnego. Ponieważ jak Państwo widzicie, inną jego dziedziną była fermentacja alkoholowa, jest bowiem piwnym bogiem, patronującym ucztom i świętom jako odzwierciedleniem bogactwa. Kiedy ludziom się dobrze powodzi, to imprezują, cieszą się, bawią. Często w tym czasie konsumują piwo. Weles jest właśnie patronem tych fermentacji i browarnictwa. O, po lewej stronie okładka książki profesora Andrzeja Szyjewskiego Religia Słowian, kompendium wiedzy o tym, co wiemy o świecie słowiańskim. Natomiast po prawej stronie inna bardzo ciekawa książka rosyjskiego badacza Borysa Uspieńskiego Kult Świętego Mikołaja na Rusi. Kiedy nastało chrześcijaństwo i starych bogów skutecznie rugowano ze świadomości społecznej wspólnot plemiennych, tą pustkę próbowano zapełnić nowymi postaciami i często bogów słowiańskich zastępowano chrześcijańskimi świętymi. Tak bardzo po prostu podmieniano nazwę. I wszystkie te rzeczy, którymi zajmował się Weles, nagle było będ zmiana i zajmował się nimi święty Mikołaj, zwany na Rusi Kijowskiej Mikułą. Zachowało się bardzo wiele pieśń, obrzędów, tradycji, gdzie mówi się o Mikule. Do dzisiaj w oborach wiesza się obrazki świętego Mikołaja, ponieważ on, tak jak przedtem Weles, jest patronem bydła. I temat ten bardzo, te badania Uspieńskiego bardzo wiele nam powiedziało o Welesie. Po prostu kontynuacją tej wiary w Welesa był kult świętego Mikołaja i dzięki badaniu tego kultu, który do dzisiaj jest żywy, sporo się dowiedzieliśmy o tym słowiańskim Bogu i jego przymiotach, między innymi o tym, że jest on patronem piwowarów. No i od takich różnych przemyśleń i pomysłów doszliśmy do efektu finalnego, czyli do piwa Welesowe. Taka piękna etykietka, nie mogę się nią nacieszyć. Tutaj też ze mną obecna. Piwo welesowe, uwarzone przez browar Tomka, Czarna Owca, a uwarzone nie tak po prostu sobie z marszu, tylko po pewnych przygotowaniach. Myśmy tu wspólnie jako Muzeum Karczma na Podgrodziu i browar Czarna Owca ogłosili konkurs dla piwowarów domowych i laureat tego konkursu, w którym wzięło udział 16 osób, Marek Lutowski, właśnie według jego receptury Browar Czarna Owca uwarzył to piwo. Tomek pewnie więcej o nim jeszcze wspomni. To jest piwo też nie taki zwykły sobie pszeniczniaczek, tylko piwo nawiązujące do bardzo odległych tradycji piwowarskich, które gdzieś tam zostały kiedyś spisane 400 lat temu i dzięki temu jest do czego nawiązywać. To taki wstęp, dlaczego festiwal nazywa się U Welesa, dlaczego u nas mamy piwo welesowe. A teraz mały przegląd browarów rzemieślniczych, które też w swoich produkcjach czy w etykietkach, w swoich narracjach nawiązują do słowiańskiej mitologii. Tutaj sytuacja, która bardzo mnie bawi, ponieważ piwo nazywa się Kraina Welesa, a piwo to wyprodukował browar Perun. Ja Państwu wspomniałem, że Perun z Welesem bardzo się nie lubią, więc to taki miły ukłon ze strony Peruna, że uwarzyli Krainę Welesa. Piwa często na etykietkach mają tak zwane morskie opowieści, dobrze mówię, Tomku? Takie historyjki. I u nas też jest taka historyjka, która tam trochę mówi o tym, kim jest Weles. W Krainie Welesa też jest bardzo ładnie opisane o tym, czym jest ta kraina Welesa, ale jest takie też ostrzeżenie, nie bądźcie tam za długo, jest tam niebezpiecznie. Typowe dla Peruna. Perun generalnie z racji tego, że też nazwa browaru jest bardzo mitologiczna, bo Perun to jest też jedno z głównych słowiańskich bóstw, poczuwa się chyba do tego, żeby produkować dużo browarów pod nazwami nawiązującymi do słowiańskich wątków z mitologii słowiańskiej, na przykład browar Jasny Grom, Trzy Zorze, Jare Gody, mają też Noc Kupały. Nie będę już teraz otwierał tej strony, która jest na dole, tam jest przegląd piw produkowanych przez Peruna, jest tam sporo takich wątków właśnie ze słowiańskiej mitologii zaczerpniętych. A tutaj taki też browarek spod Warszawy, Bazyliszek. Nazwa browaru bardzo mitologiczna, ponieważ Bazyliszek, pewnie Państwu znana postać, taki koguto smok, który gdzieś tam w lochach siedzi. Jeden był w Warszawie na pewno. To jest ta bestia, kiedy na którą się spojrzy, to się w kamień zamienia i trzeba mieć lustro, żeby odbić jego spojrzenie, żeby to on się zamienił w kamień. Wierzono, że bazyliszki rodzą się z jaj koguta. Czy jest to taki absurd, no ale też w mitologii takich wykluczeń jest wiele. Gdybyśmy przejrzeli produkcję Bazyliszka, tam nie ma zbyt wiele wątków mitologiczno-słowiańskich. Raptem taki jeden wyłapałem w takim bardzo nowoczesnym designie. Dwa browary powstały, Wars i Sawa, nawiązujące do legendy o powstaniu Warszawy.
Browar, który już niestety nie istnieje, z Trójmiasta, jeśli dobrze pamiętam, Baba Jaga, produkowali sporo dobrych piw. Wśród nich była też Baba Jaga. Browar Baba Jaga robił Babę Jagę, bardzo zacne piwo, ale niestety idea padła. Ale istnieje drugi browar Baba Jaga, pisany przez Y, który też w swoich etykietkach i w nazwach piw czerpie ze słowiańskiej demonologii konkretnie. Widzicie Państwo u góry piwo IPA Wyrwidąb. Wyrwidąb, brat Waligóry, taka postać, którą być może Państwo znacie z bajek, z takich legend słyszanych w dzieciństwie. Niżej Kikimora, też taki nieprzyjemny demon słowiański. No i jeszcze też jest Południca. Ta południca u góry to jest uwarzona właśnie przez Baba Jagę, a tutaj na dole, jak się okazuje, pod tą samą nazwą browar Setka też wypuścił jedno ze swoich piw, nazwał je także Południca. I bardzo fajną ma też tą morską opowieść, nie dam rady jej tu powiększyć, ale Południca to było takie niezbyt przyjemne monstrum. Był to demon, który w południe masakrował tych żniwiarzy, którzy nie odpoczywali. Kiedy jest gorąco, należy odpoczywać, a nie żniwić. Jeżeli ktoś bardzo się śpieszył z pracą i mimo upałów żniwił, to mógł spotkać południcę. Ten demon powstawał z kobiet, pań młodych, które w dniu swojego ślubu dokonywały żywota, umierały. I często właśnie południca ukazywała się w zakrwawionej sukni ślubnej. Wierzono, że ona ma żelazne zęby, którymi rozszarpywuje swoje ofiary. No i sierpek taki typowy, generalnie mało przyjemna pani. Też mieliśmy gdzieś u zarania pomysł, żeby nasze piwo nazwać Południcą, ale dobrze, że tak nie zrobiliśmy, bo bylibyśmy bardzo wtórni. A też jest taki browar Sandomierz, który robi bardzo ładne etykietki. I wśród nich dopatrzyłem się dwóch takich, które nawiązują jakoś do słowiańskiej mitologii. Po lewej stronie to piwo się nazywa Leśny Mędrzec. To jest taka lokalna legenda, ale mi się mocno wydaje, że nawiązuje albo do postaci Leszego, czyli takiego stwora, który opiekuje się knieją, albo do samego Welesa. W każdym razie, jeśli nie do Welesa, a do Leszego, Leszy jest tak jakby demonem podległym, jest z ekipy Welesa, więc na jedno wychodzi taki miły staruszek leśny mędrzec, a po prawej stronie złoty ptak.
Też piwo pod nazwą Raróg wypuścił browar Perun. To jest związane też z takim mitem słowiańskim o ognistym ptaku. No, szczególnie ten mit jest popularny w Rosji, ale też nawiązał do niego Perun i pośrednio tutaj browar Sandomierz. Gości u nas stoisko browaru Gościszewo. Ma bardzo fajne, w mojej subiektywnej opinii, etykietki, bardzo mi się podobają. I wypuścił też takie ciemne piwko świąteczne pod nazwą Gwiazdor. Jeżeli Państwo jesteście z Pomorza, to wiecie, że Gwiazdor jest to ten brodaty pan w czerwonym kubraczku, który przynosi prezenty grzecznym dzieciom w okolicach Bożego Narodzenia. Postać jak najbardziej z wierzeniowości Kaszub, ale nie tylko, bo i na Śląsku podobno wierzy się w Gwiazdora. To jest w zasadzie bardzo podobna postać do Świętego Mikołaja czy Dziada Mroza w Rosji. Gościszewo wypuściło właśnie Gwiazdora. Kto nie wierzy, ten nie próbuje, też przyjemny slogan. No i tak na zakończenie też piwo, które dzisiaj ma u nas prapremierę, Gryf Tczewski. Gryf jest jak najbardziej zwierzęciem mitologicznym, niekoniecznie z tego świata mitologii słowiańskiej. Jest to uniwersalne stworzenie, połączenie lwa z orłem, znane już w mitologiach przed 4000 lat. W Polsce też gryf się przyjął w średniowieczu, w heraldyce występuje bardzo obficie, szczególnie na Pomorzu Zachodnim. Także jest to postać mitologiczna jak najbardziej. Jest też w herbie Tczewa, stąd zapewne pomysł na taką nazwę dla tego piwa wśród ekipy Wolnego Browaru Tczewskiego. I z mojej strony to wszystko, taki krótki przeglądzik. Teraz, Tomku, oddam Tobie mikrofon. Opowiedz nam o browarnictwie rzemieślniczym.